Witam, witam. Dzisiaj pokażę dwie rzeczy. Co robię, jak obraz jest ciut za mały i nie pasuje do ramy i co robię z wypadającymi diamencikami. Ale na początku chciałam serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje oraz za kciuki w górę, gdyż motywują one mnie do dalszego działania i potwierdzają, że to, co robię, Wam się podoba. Tak więc, odnosząc się do wcześniejszych moich filmików, powtórzę, że zwracam uwagę przy zamawianiu nowego projektu na wielkość ramy, jaką chcę zastosować do danego obrazu. Jednak mimo wszystko czasami wydruk obrazu jest ciut mniejszy niż zamówiony. Tak więc sprawdzam to przed wyklejaniem. Można to zrobić oczywiście i po, kiedy obraz idzie już do oprawiania. Oczywiście jest to możliwe, tak robiłam na początku, ale teraz wolę to sprawdzić i naprawdę ułatwia sprawę. Na przykładzie kota pokazuję, że potrzebuję jednego rzędu w pionie po lewej stronie, jednego rzędu w pionie po prawej stronie i dwa rzędy u góry. Robię to w, dlatego w taki sposób, że najłatwiej jest dolepiać po jednym rzędzie czy, czy jednym pionie. Wtedy nie rzuca się to w ogóle w oczy. Ale ze względu na to, że tutaj wystaje mi klej u góry, a nie mam tego kleju w nadmiarze na dole, dlatego się zdecydowałam dolepiać dwa rzędy u góry. Tak jak widać to tutaj na filmiku. Widać tutaj, że dolepiam w miejsce, gdzie nie ma nadruku, po jednym dodatkowym, ewentualnie dwóch dodatkowych diamencikach, dokładnie w tym samym kolorze, w jakim występuje w ostatnim wydrukowanym rzędzie. Robiąc to teraz na bieżąco, nie muszę później szukać podobnego koloru, gdyż później już on jest zalepiony i ja nie widzę, jaki numer diamencika jest mi potrzebny. W przypadku dwóch rzędów tu na początku stosuję, że w pionie dolepiam dokładnie ten sam kolor, ale jeżeli widzę, że dany kolor ma tendencję skosu, to mogę sobie przylepiać na ukos dany kolor Lub kombinować w taki sposób, jak nam podpowiada inwencja, czyli przewidując, jakby dalej mógł wyglądać wydrukowany obraz. Sposób wyklejania i organizowania sobie pracy przy hafcie diamentowym przedstawiłam w filmie numer jeden. Link udostępniam u góry ekranu. Tradycyjnie i w tym projekcie stosuję ochronę brzegów wydruku, ponad to, co wystaje klej, zostawiając sobie tylko tą przestrzeń, którą chcę dodatkowo wylepiać. Stosuję tutaj na początku kartkę, którą sobie odcięłam od przylepionej powierzchni, a później już zaczęłam używać taśmy ochronnej, tradycyjnie. Więcej o ochronie brzegów opowiadam przy okazji czystego płótna. Link udostępniam u góry. Tutaj też widzimy, jaki efekt jest po wylepieniu całej powierzchni przy rantach. Myślę, że niewiele się to rzuca w oczy, tak jak powiedziałam. Możemy tu porównać efekt końcowy. Ja nie mam sobie nic do zarzucenia. A jak wy myślicie? Teraz powiem, co robię z taką sytuacją jak tutaj, gdy wypadnie mi jeden diamencik. Kiedy znajdę sobie kolor, tutaj właśnie znalazłam kolor różowy, podobny do tego, a płótno już jest powiedzmy trochę dawniej robione, czyli starsze, to wyciskam klej w to miejsce, gdzie chcę umieścić diamencik, wkładam go tam. Oczywiście to nie jest tak komfortowo, jak się przylepia na płótnie. Zazwyczaj, tak jak tu widać, może wypaść. Nie zrażam się tym, oczywiście wcisnę z powrotem i rozsmarowuję klej najnormalniej w świecie palcem. Dla pewności mogę jeszcze posmarować klejem z wierzchu, choć w sumie nie jest to aż tak potrzebne w tym przypadku, ale niech będzie. Nie przejmuję się z tym, że widać biały kolor. On bardzo ładnie wyschnie, tak jak widać, i zrobi się przezroczysty. W efekcie końcowym nie jesteśmy w stanie poznać, który to był koralik. Tu mam jeszcze drugi motyw na ciemniejszym kolorze.
Tu właśnie przydają mi się te koraliki, które pojedynczo odkładam i zbieram sobie do osobnego woreczka. Przyklejam do jeszcze świeżego płótna i zalepiam tylko z góry klejem. Rozsmarowuję tak samo jak w poprzednim, nie zwracając uwagi za bardzo na to, jak ten klej wygląda teraz. Po kilkunastu minutach, po wyschnięciu, w sumie nie widać różnicy między innymi koralikami. I to jest mój sposób na dolepianie brakujących koralików na świeżym płótnie i na trochę starszym płótnie. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam ponownie na następne filmiki w tematach nie tylko haft diamentowy.